No to jeszcze taka wrzutka właśnie, pan Rafał się tam rozpisał, nie na temat, ofiarniczość, że my mamy związki z judaizmem, że przyjęliśmy ofiary, że nie rozumiemy łaski, że musimy powtarzać ofiarę Chrystusa i takie tam kucypały, że jest to ofiarniczość starotestamentalna. Panie Rafale, jeżeli pan by trochę lepiej znał Pismo Święte, albo inaczej, gdyby protestantyzm, bo pan przecież jest protestantem i głosi to, co pan protestantyzm uczy, gdyby protestantyzm był bardziej biblijny, to przede wszystkim by nie istniał. Ale gdyby był chociaż trochę bardziej biblijny niż jest, to by wiedział, że właśnie nasza służba Bogu, nasza cześć oddawana Bogu jest nierozerwalnie złączona z naszą ofiarą. I to było w Starym Przymierzu i to jest w Nowym Przymierzu. Ofiary, kapłaństwo. Fakt. Ofiara nasza w Nowym Przymierzu nie jest ofiarą starotestamentalną, prawda? Wołów, kozłów i zwierząt, prawda? Ale ofiara Chrystusa jako jedynego prawdziwego baranka, który zgładził grzechy świata. Zanim sobie przejdziemy do istoty, to zobaczmy sobie, co mówi Księga Izajasza, sześćdziesiąty szósty rozdział o kapłaństwie. Z wszystkich to jest sześćdziesiąty szósty rozdział, dwudziesty wiersz, od dwudziestego. Z wszystkich narodów przyprowadzę jako dar dla Pana wszystkich waszych braci. Na koniach, na wozach, w lektykach, na mułach i na dromaderach. Na moją świętą górę w Jeruzalem, mówi Pan. Podobnie jak Izraelici przynoszą ofiarę z pokarmów z czystych, w czystych naczyniach do świątyni Pana. Z nich także, z kogo? Ze wszystkich narodów. Czyli z tych wszystkich narodów, których Bóg przyprowadzi na górę Pana, spośród tych wszystkich narodów, z nich także wezmę sobie niektórych jako kapłanów i lewitów, mówi Pan.
To już jest zapowiedź kapłaństwa powszechnego, kapłaństwa spośród wszystkich narodów, nie tylko z Izraela. I co ci kapłani spośród tych wszystkich narodów mają robić? Malachiasza. Albowiem od wschodu, jeden jedenaście, albowiem od wschodu do zachodu słońca, aż do jego zachodu, wielkie będzie imię moje między narodami, a na każdym miejscu dar kadzielny będzie składany imieniu memu i ofiara czysta. Albowiem wielkie będzie imię moje między narodami, mówi Pan zastępów. Jaka to ofiara czysta będzie składana imieniu Boga od wschodu aż do zachodu słońca pomiędzy narodami? To już nie ma charakteru lokalnego ofiary, bo ofiary starotestamentalne były składane tylko w Izraelu. Bóg tu zapowiada ofiarę czystą, składaną od, od wschodu słońca aż do jego zachodu. Na każdym miejscu będzie składana ofiara czysta, dar kadzielny. O jakiej ofierze to mówi? Otóż w sześćdziesiątym rozdziale, w sześćdziesiątym szóstym rozdziale Księgi Izajasza Bóg mówi, że wybierze sobie spośród wszystkich, niektórych, nie wszystkich, kapłanów i lewitów do składania właśnie w połączeniu z tym ofiary czystej, kadzielnej, od wschodu aż do zachodu słońca we wszystkich narodach. Więc to jest zapowiedź kapłaństwa Nowego Przymierza i zapowiedź ofiary, którą jest Chrystus. Eucharystia jest uobecnieniem ofiary Chrystusa na Golgocie, nie ponowieniem, nie, że Chrystus umiera. Jest to tajemnica. Chrystus wziął chleb do ręki. Powiedział, to jest ciało moje, następnie połamał, dał uczniom, następnie wziął kielich z winem, powiedział, to jest krew moja po, i podał uczniom do picia. Następnie powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. Czyli co mają czynić na jego pamiątkę? No właśnie, brać chleb, wypowiadać słowa, to jest ciało moje, łamać i podawać.
I święty Paweł w jedenastym rozdziale do Koryntian pisze, że jeżeli spożywacie ciało, chleb, nie bacząc na ciało pańskie, wyrok sobie spożywacie i pijecie. Tak? Więc święty Paweł potwierdza tu autentyczność Eucharystii, że chleb jest prawdziwym ciałem, a krew prawdziwym wino prawdziwą krwią. Przeczytajmy to sobie i zaraz sobie przejdziemy do jeszcze jednej rzeczy. Dlatego też kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodny, winny będzie ciała i krwi pańskiej. Wy macie wieczerzę pańską, łamiecie chleb, ale spożywając ten chleb, yy, myślicie o godności, że jeżeli spożywacie go niegodnie, winni jesteście ciała i krwi pańskiej. Niech przeto człowiek baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc z tego kielicha. Kto bowiem spożywa i nie spożywa i pije, nie zważając na ciało pańskie, wyrok sobie spożywa. Więc mamy tutaj to, co Chrystus dokonał w wieczerniku, wcześniej o tym mówi święty Paweł, że Chrystus mu przekazał, że wziął chleb, powiedział, to jest ciało moje, to doczytajcie sobie resztę wcześniej. I teraz ofiara właśnie jest nierozerwalnym elementem naszego, naszej czci Bogu. Rozdział dwunasty listu do Rzymian. A zatem proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bogu. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Jaki jest wyraz rozumnej służby Bożej? Wydać się na ofiarę nasze ciała. Ofiara.
O jakiej ofierze? Tu pisze przecież Chrystus złożył jedną doskonałą ofiarę. Po co nam, po co Bogu jeszcze nam jakieś ofiary z naszych ciał? Nasze ofiary. Nie? Pan neguje ofiarność. No to ja panu pokazuję, że jednak jest ofiarność. List do Efezjan. Bądźcie więc naśladowcami Boga jako dzieci umiłowane i postępujcie drogą miłości, bo i Chrystus nas umiłował i samego siebie wydał za nas w ofierze i dani na wdzięczną wonność Bogu. Widzicie tutaj, jak mamy służyć Ojcu? Chrystus, służąc Ojcu, oddawał się w ofierze i dani na wdzięczną wonność Bogu. I nasza cześć oddawana Ojcu ma być zakorzeniona w tej czci, jaką Chrystus oddawał Ojcu. A proszę bardzo, oddawał Mu przez ofiarę, stając się tą miłą, wdzięczną wonią. I my mamy Go w tym naśladować, czyli składać siebie w ofierze z Chrystusem, Ojcu, jako miła woń. I Pan negujesz ofiarniczość w Nowym Przymierzu? To Pan negujesz właśnie rozumną służbę Bogu, o której pisze święty Paweł. Tylko alleluja, Jezus żyje, Jezus, prawda, zmartwychwstał, babcia podniesie rękę, o już uzdrowienie, duchy są, prawda, duchy ślepoty, wychodźcie, duchy tam bólu głowy, usuwajcie się i takie pierdy, słodkie gnojenie ludzi tylko w sadzawce waszych błędów. Nic więcej. Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Staną właśnie tacy podobni do Pana, ale myśmy uzdrawiali, myśmy głosili w Twoje imieniu, myśmy uzdrawiali, myśmy wyrzucali złe duchy. Spadać mi stąd. Tam, gdzie nie ma ofiary, nie ma mowy o prawdziwej, rozumnej służbie Bogu. Nie może być mowy. Dlaczego? Dlatego, bo jest to jakaś służba, która nie wypływa z Chrystusa.
Bo Chrystusowa służba była, jak żeśmy czytali, złożenie siebie w ofierze, w dani. I nasza służba ma być służbą Chrystusa. Nasza służba Ojcu ma być na prawdzie, którą jest Chrystus, na, na tym zafundowana. A nie wymyślać sobie jakieś pierdy, że Chrystus za nas wszystko zrobił, złożył doskonałą ofiarę, my już nic nie musimy robić, wszystko łaska za nas zrobi, a jak ktoś cierpi, to jest cierpienie właśnie z grzechem, znaczy skutkiem grzechu, że jak ktoś cierpi, to ma diabła w sobie, w duchu, bólu głowy, wyjdź. Weźcie się, puknijcie w, w głowy. Przepraszam za mocniejsze słowa, ale czasami trzeba, żeby przemówić trochę do, do rozsądku i pokazać, gdzie, gdzie tkwi prawdziwe oddawanie czci Bogu. Jest w ofierze. Chrystus stał się arcykapłanem. My, zanurzeni w Chrystusa, uczestniczymy w tym kapłaństwie. Owszem, spośród niewielu, spośród wszystkich narodów niektórych sobie wybiera. Jest to kapłaństwo hierarchiczne, takie kapłaństwo hierarchiczne na wzór Starego Testamentu, tylko składane inne ofiary. Ale zobaczmy, schemat jest ten sam. Ten cytat, że jesteście królewskim kapłaństwem, nie jest z Nowego Testamentu, jest ze Starego Testamentu. Czyli było kapłaństwo hierarchiczne, prawda, ale też było kapłaństwo e, właśnie powszechne. Ludzie też składali ofiary, tak? Zobaczmy sobie drugi rozdział pierwszego Piotra. Odrzuciwszy więc wszelkie zło, wszelki podstęp i udawanie, zazdrość i jakąkolwiek złe mowy, jak niedawno narodzone niemowlęta, pragnijcie duchowego, niesfałszowanego mleka, abyście dzięki niemu wzrastali ku zbawieniu. Wzrastać ku zbawieniu. Mamy wzrastać, a wy już mówicie, że mamy zbawienie. Ha. Jeżeli tylko zasmakowaliście, że słodki jest Pan, zbliżając się do tego, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym, wy również niby żywe kamienie jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w piśmie, oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego ma na pewno nie zostanie zawstydzony. Wam zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgla.
Ci nieposłuszni upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, prawda, abyście głosili dzieła potęgi tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła. Wy jesteście żywe kamienie, budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania ofiar duchowych, przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. A czym jest Eucharystia? Panie Rafale, Pan jest mistrzem od katolicyzmu, Pan doskonale zna katolicyzm, nie, raz, nie jeden raz o tym Pan pisał. A co jest na Eucharystii po ofiarowaniu? Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, wszelka cześć i chwała, tak? Więc przy ofiarowaniu, właśnie w tym momencie ofiarowania podczas Eucharystii, my przez, składamy się w ofierze z Chrystusem. Jesteśmy zanurzeni w Chrystusa przez chrzest w Jego śmierci i zmartwychwstaniu, w tajemnicy Chrystusa. Uczestniczymy w Jego kapłaństwie, w Jego misji prorockiej i w Jego misji królewskiej. Jest to potrójna misja królewska, potrójna misja Chrystusa. I my przez chrzest zanurzający nas w Chrystusa uczestniczymy w Jego kapłaństwie. Więc jeżeli Chrystus jest kapłanem, który służąc Ojcu składa siebie jako drogo, jako won, miłą wonną, jako miłą woń dla Ojca, my w Chrystusie winniśmy, zobowiązani jesteśmy do tego samego, bo jesteśmy w Chrystusie. Więc też mamy składać ofiarę. Nie ze zwierząt, z siebie, z, naszych, z naszego ciała, z naszego ducha, z całego naszego życia. Biorąc przykład z najwyższego arcykapłana, jakim jest Jezus Chrystus. Kapłaństwo i ofiara są nierozerwalne, wpisane w cześć oddawaną Ojcu. Nie ma czci oddawania, prawdziwej czci oddawanej Ojcu bez ofiary, bez kapłaństwa. Nie ma. To tylko protestantyzm krzywy, wypaczony, wykoślawiony przez diabła jak śmierdzące majtki wam takie kity sprzedaje. Chrystus wszystko zrobił, wy już nic nie musicie robić. Już, alleluja, Chrystus uzdrawia, babka rękę podniosła, dziadek nogę, alleluja, Duch Święty działa i, i, i tylko tego chce. Herezje diabelskie.
Herezje diabelskie. Pokazaliśmy sobie, zobaczyliśmy sobie, na czym tkwi wyraz rozumnej służby. Na ofierze. Na stawaniu się za, wzór, za wzorem Chrystusa miłą wonią dla Ojca, przyjemną przez Chrystusa, ponieważ uczestniczymy w Jego kapłaństwie. A Pan śmiesz potępiać ofiarniczość? No to przeczytaj sobie Pan dwunasty rozdział listu do, do Rzymian. To jest wyraz naszej rozumnej służby Bogu. Wszelkie służby Bogu, które są oderwane od krzyża i ofiary, są diabelstwem, wypaczeniem, są poza Chrystusem, nie są zakorzenione w Chrystusie. Dlatego święty, dlatego Chrystus mówi: precz ode mnie, nie znam was. Bo wasze kulty, kulciki i, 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 i to wszystko nie, nie znam was, nie, nie wypływało ze mnie, nie było zakorzenione we mnie. Precz! Nie znam was. A myśmy to robili tam, to siam, to babki nogi podnosiły. Ojej, wąt. Ofiara, kapłaństwo, spalanie się dla Boga, cierpienie, trud, ofiara, zjednoczona z Chrystusem, to jest nasza cześć oddawana Ojcu. A nie pierdy, że Chrystus za nas zrobił, łaska nas uzdalnia, my już nic nie musimy robić, łaska wszystko za nas zrobi, niezależnie od uczynków mamy zbawienie. Szatańskie pierdy. To takimi... A, dobra, ugryzę się w język, czasami tak lepiej. A panie Rafale, mam też dla pana niespodziankę. Posłuchałem sobie trochę tego kanału Hiperłaska, hiperpierdy kosmiczne, bzdury, nie, nieograniczone wręcz zakłamanie i ślepota. Ale o tym yy, nie omieszkam panu powiedzieć, odnosząc się do tego nagrania, które tam słuchałem. Prawda? Więc to, to ta hiperłaska to są hiper, yy, hiperpierdy, o tak to nazwijmy. Pozdrawiam.